It was just a regular day going into work.
To był zwyczajny dzień pracy.
I was starting at nine.
Zaczynałam o dziewiątej.
When we walked into the office, everyone was just like standing around, and we were told not to touch our computers.
Kiedy weszłam do biura, wszyscy stali. Zabroniono nam dotykać komputerów.
And then we, in our customer service morning meeting, found out that there was a hack.
Potem na zebraniu w dziale obsługi klienta usłyszeliśmy o ataku hakerów.
We had an overnight customer service rep, and the message popped up on her screen.
Jeden pracownik z nocnej zmiany zobaczył wiadomość na ekranie komputera.
We are the Impact Team.
Nazywamy się Impact Team, przejęliśmy wszystkie systemy w waszym biurze.
We have taken over all systems in your entire office and production domains.
Ashley Madison musi wyłączyć się natychmiast i na zawsze.
Ashley Madison must shut down immediately, permanently.
We got hacked. I mean, it was just crazy.
Zhakowano nas. Szaleństwo.
It was blackmail.
To był szantaż.
You don't shut down your business. We're going to make public everybody in your databases, all of their addresses, all of their credit card information, and all of their sexual fantasies.
Jeśli się nie zwiniecie, ujawnimy dane wszystkich. Wszystkie adresy, informacje o kartach kredytowych i wszystkie fantazje seksualne.
If that information got out, this would ruin a lot of people's lives.
Taka informacja mogłaby zrujnować życie wielu ludzi.